Alek w Paladins gra, legenda na serwerach. Support jak nikt, błyszczy w bitwach i aferach. Magneto lore słucha, w nim pasja i siła. Gdy inni upadają, on wciąż się wybija. Healerzy to kurwy, to prawda brutalna. Ale Alek inny, w nim moc niebadalna. Alek, legenda, co supportem rządzi. W Marvel Rivals król, nikt mu nie podskoczy. Muzyka w sercu, Magneto w głowie. Walka to sztuka, on zawsze gotowy. Alek, legenda, co supportem rządzi. W Marvel Rivals król, nikt mu nie podskoczy. Muzyka w sercu, Magneto w głowie. Walka to sztuka, on zawsze gotowy. Kiedy w drużynie chaos, on daje nadzieję. Jak skała na burzy, co wszystko odmienia. Nie szuka chwały, choć błyszczy jak gwiazda. Jego styl to magia, a gra to jest jazda. Healerzy to kurwy, lecz nie w jego rękach. Jego wsparcie leczy, w sercach siła pęka. Alek, legenda, co supportem rządzi. W Marvel Rivals król, nikt mu nie podskoczy. Muzyka w sercu, Magneto w głowie. Walka to sztuka, on zawsze gotowy. Alek, legenda, co supportem rządzi. W Marvel Rivals król, nikt mu nie podskoczy. Muzyka w sercu, Magneto w głowie. Walka to sztuka, on zawsze gotowy.